Przed nami montaż krzesełka Yummy. Zaraz pokażemy, jak to się robi. Bierzemy te dwie nogi. Ściągamy zabezpieczenia, wciskamy przycisk i rozkładamy. W tym miejscu znajdziesz oznaczenie R lub L. Następnie mocujemy nogi do siedziska. Nogę z literką R wsuwamy w prawy bok, aż w okienku pojawi się numer jeden. Analogicznie postępujemy z lewą nogą. Oto efekt. Teraz montaż dolnych części nóg. Uwaga! Z tyłu są koła. To ułatwi dopasowanie. Ściągamy zabezpieczenia i wsuwamy je w górne części. Zatrzask zabezpieczy nogi. Analogicznie składamy przód. Teraz montaż poszycia. Wsuwamy je na siedzisko od góry. I mocujemy boki, owijając materiał wokół podłokietników. Teraz jeszcze zabezpieczenie haczykami. Montujemy tacę. Odciągamy przyciski pod jej spodem i wsuwamy ją w prowadnicę. I Yummy gotowe na wspólny posiłek. Uchwytem z tyłu możemy regulować oparcie, ustawiając je w trzech pozycjach. Aby ustawić wysokość krzesełka, trzeba równocześnie użyć przycisków z dwóch stron. Wysokość podnóżka zmieniamy też przy użyciu bocznych przycisków. Pasy koniecznie dostosowujemy do wysokości dziecka. Wsuwamy je w otwór na odpowiedniej wysokości i zabezpieczamy klamry z tyłu. Górną tackę ściągamy jednym ruchem, a całą tacę, gdy nie jest potrzebna, można zawiesić na nóżkach z tyłu. Krzesełko składamy o tak. Przyciskamy szare przyciski z dwóch stron i dosuwamy nogi do siebie, a dzięki kółkom na tylnych nogach możemy je łatwo zabrać ze sobą lub schować. Aby zdemontować pasy, wysuwamy szlufki z tyłu i na dole i wyciągamy pasy dynamicznym ruchem. To tyle o Yummy.